I powinniście się kurwa powiesić, bo macie kurwa autyzm. Normalnie kurwa nie sandbox, tylko kurwa autyzmownia.
Co?
Flatus, Magus i FFB, czemu wy głosujecie na nie?
Dobra kurwa, zamknij się, bo teraz ja kurwa mówię, tutaj kurwa teraz mówi gangster kurwa na regionie kurwa, teraz ja tu rządzę tym serwerem, dziwki jebane.
<laughs>
Więc to teraz kurwa wszyscy... O kurwa lagi admin, kurwa wyjebane nieintelektualiści, kurwa.
Cześć, Oskar. Co znalazłem?
Admin pomóż lagi, admin. I mówiłem wam kurwa, że wyjebie wam ten serwer kurwa w 3 sekundy.
Ja pierdolę. Jestem najlepszy.
Thanos, ty jebana dziwko, weź mi odbanuj kurwa mojego maina, bo ja kurwa zgłoszę kurwa was na policję, że kurwa banujecie bez powodów.
Zamknij mordę. Spierdalaj na Tomek B530 serwer.
No.
Jak ja nawet nie od Tomka, ty jebany
Tak, czemu jesteś taki agresywny
Zamknij mordę.
O kurwa, ej, masz bana kurwa, masz bana, kurwa się odpalam i ci kurwa zaraz wyjebie to swoje.
w stosunku do graczy?
Zamknij mordę.
Patrz, kurwa odpalam kurwa.
Zamknij mordę.
Odpalam i do boksa i patrz jak się kurwa będę kręcił. Kurwa będę kręcił jak kurwa kręcę twoją starą.
Zamknij mordę. Zamknij się.
No dawaj, wyjdź.
Kurwa.
Dawaj.
Nie widzę, bo jesteś kurwa zjebem.
Co powiedziałeś?
No dawaj, hamuj.
To chodź kurwa na solówę, chodź kurwa na gołe klaty za garaże. Dzisiaj o kurwa, która godzina jest?
Dobrze.
Jest 19:30, dawaj kurwa za pół godziny na solówę.
<laughs>